Dzień dobry, witam wszystkich ponownie na moim kanale, ja nazywam się ljayPL, a przed wami kolejny odcinek z symulatora siłowni Douchebag Workout Ultimate Duty Master Flex. Może nie w tej kolejności, ale to nie ma znaczenia. Oczywiście proszę cię o zostawienie łapeczki w górę dla zasięgu tego odcinka i jeżeli jeszcze tego nie, jeżeli jeszcze tego nie robisz, to zostaw subskrypcję, bo każda subskrypcja sprawi, że będziesz miał plus jeden centymetr w bicepsie. Subskrybuj, a masa ci na pewno przyjdzie. Mówię ci, gwarantuję sto procent legit. A teraz, moi drodzy, już nie przedłużając, dla to intro i lecimy z kolejnym odcinkiem na moim kanale. Intro! Gdzieżbym śmiał zapomnieć o zaproszeniu was do sklepu Genesis, moi drodzy, w którym z kodem L J A Y macie dziesięć procent rabatu na wszystkie produkty. Polecam na przykład myszeczkę Xenon osiemset, której sam używam od dłuższego czasu, jest bardzo fajna, lekka i generalnie znosi bardzo dużo moich porąbanych kliknięć. Teraz już lecimy z odcinkiem, moi drodzy. Dzisiaj mamy bardzo prosty challenge. Challenge polega na tym, że będziemy robić tylko i wyłącznie nogi. Tak dokładnie. Ja dzisiaj jestem po treningu nóg, więc robimy tylko i wyłącznie nogi, tak po prostu, żeby było y, tak jak ma być. Oczywiście zanim zrobimy nóżki, zjedzmy sobie coś zdrowego. E, może tutaj, prawda, tofu, tomato juice, niech będzie, proszę bardzo, życie nam wzrośnie i tak dalej, elegancko. I lecimy sobie teraz na shopping, garniemy sobie jakiegoś haircucika na dobry początek. Czekaj, to był drugi styl, to będzie trzeci styl. I jeszcze weźmy sobie tutaj e, glasysy, e, to będzie też chyba trzeci styl, tak dokładnie. I tutaj jakiś taki, prawda, kolczyczuniek, e, taki może być kolczyczuniek, nie ma problemu. I brązagę, prawda, na poziom trzeci, bo to już musimy być troszeczkę tacy mocniejsi, prawda. No i teraz proszę, przechodzimy jeszcze sobie tutaj do naszego sklepu, prawda, ukochanego, który da nam dodatkowe mm, mobilność i inne tego typu rzeczy, prawda, więc jeszcze sobie tutaj ogarniemy też te rzeczy. Oczywiście w dalszym ciągu Natural Challenge, czyli lecimy tylko z takimi dobrymi rzeczami, czyli temat tymi trzema po prostu, bo te inne to, to już jest To już jest, to już jest nie do końca takie dobre, chociaż już widzę, że mu troszeczkę wory pod oczami wyszło, ale spokojnie, nie ma problemu. I lecimy sobie oczywiście z, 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 czekajcie, bo zaraz bijemy praktycznie poziom, więc wychodziłoby na to, że musielibyśmy zrobić najpierw sobie lower lega jednego i potem drugiego i będzie akurat, myślę. Także lecimy, łydeczki, proszę ja ciebie, elegancko. Oczywiście pamiętaj o mocnych krzyknięciach i takich mocnych dźwiękach wydawanych z wnętrza płuc, rozumiesz, tak jest, bo to trzeba moc pokazać, rozumiesz, a nie tutaj się mm, zachować jak, jak pipka. First Pink Polo, proszę bardzo, elegancko, mamy to zrobione. Prawa chyba, no tak, tak mi się wydaje, że to będzie teraz prawa. Jak się pomyliłem, no to prawda, wpakujemy w jedną nogę, nic się nie stanie absolutnie, ale to jest odwrotność to, co kiedyś robiłem. Kiedyś robiłem bocian challenge, że robiłem tylko górę, a nie robiłem nóg, a teraz robimy same nogi, ale żem go tam przytrzymał na tej łydzie normalnie. W każdym razie musimy sobie zrobić oczywiście jeszcze cardio, Bo skoro robimy nogi, no to bez cardio, panie, to się nie obędzie, więc leć na dupce i to cardio, panie, i nie pitol. Dobrze, o to chodziło, tak jest, troszeczkę energii nam zeszło, ale na spokojnie mamy piąty poziom. Polecimy sobie w sumie jeszcze raz na chwilę, jakby się udało. Proszę bardzo, mamy nasze boosterki, prawda, tutaj na spokojnie, bez tych jakichś dziwnych chemikaliów i tak dalej. Tego absolutnie nie będziemy się tykać. Bierzemy tylko nasze trzy tutaj dodatkowe takie, prawda, elementy wspomagające, prawda, i teraz możemy sobie, mamy jeszcze dużo energii, lecimy yy, upper legi, proszę bardzo, wyciskamy. Dalej w sumie niezbyt dużo wyciska, ale spokojnie, zrobimy mu takie legsy normalnie, że te bicepsy to przy nich będą wyglądały jak naleśniki, rozumiesz? Dobrze. Rośnie, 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 bardzo ładnie o to chodziło. I jeszcze raz zrobimy sobie, yy, prawda, tutaj druga seria teraz idzie na yy, przysiady, prawda, to nie są przysiady, to jest bardziej takie yy, wyciskanie, prawda, na maszynie, no ale powiedzmy, że można mu to wybaczyć, prawda, jest nowicjuszem, więc no nie będzie robił yy, przysiadów, prawda, nie? Dobra, okej, uda nam bardzo ładnie tutaj się rozrosły proporcje, zaczynają nabierać tutaj kształtów i jeszcze oczywiście zrobimy sobie cardio, póki mamy troszeczkę e, siły, także dopakujemy te nogi na maksa. Dobra, lećmy sobie w takim razie coś zjeść, bo jakby nie patrzeć, troszeczkę się tutaj steak pack and juice, o, to będzie dobre, myślę, całkiem jak najbardziej, proszę bardzo, troszeczkę się tam podlejemy, nic się nie stanie, zrobimy cardio. Lećmy jeszcze na szybko na shopping, walniemy sobie mocniejszego brązagę, proszę bardzo, będziemy bardziej tacy pomarańczowi, rozumiesz, i lecimy sobie tutaj, jakby się udało jeszcze, proszę bardzo, nie ma problemu, weźmiemy sobie tutaj wszystkie dodatkowe rzeczy, które wspomogą rozrost naszych mięśni yy, nóg, prawda, bo to robimy nogi, yy, oczywiście jak najbardziej, bo nie ruszamy, nie ruszamy tych innych rzeczy absolutnie. Dobra, mamy to zrobione elegancko i teraz jeszcze, teraz zrobiłem lewą, teraz robimy prawą, proszę bardzo, i lecimy, pyk i pyk, a teraz przetrzymamy, przetrzymamy, przetrzymamy dziada, przetrzymamy, przetrzymamy, powolutku, powolutku, zaraz mu ta łydka eksploduje i mamy to zrobione, elegancko to chodziło, tak jest. I czy będzie poziom szósty? Będzie poziom szósty, moi drodzy. Ultimate Douchebag Workout Super Duty Master Flex, czyli U D E W S D W U D W S D W U D W S D M W U D W S D M U D W S D M F. <laughs> Bez workout of the month, dokładnie, tak jest. No to jeszcze oczywiście musimy zrobić sobie tutaj upper legsy, ale najpierw skoczymy sobie, prawda, po boosterki. No bo nie ma to jak robić nóżek z dodatkowym, prawda, tutaj boosterkiem. Trzeba o tym pamiętać. Musimy zrobić dobre, mocne nogi, ale zobaczcie, jak dopiero poświęciliśmy naprawdę więcej czasu na nogi, to faktycznie one jakoś tutaj wyglądają. Tego nie bierzemy, to jest złe w ogóle, tego nie ruszamy jak najbardziej. Robimy dwie serie upper legsów normalnie, rozumiesz, na pełnej Na pełnej wyciskaj tam te dziesięć kilo, czy tam ile tego masz na tej suwnicy, nie wiem. dwadzieścia może kilo, bo to są może takie zbite plejty żelazne ciulwi. Tak naprawdę, dobra. I zrobimy jeszcze raz upper legsy, proszę bardzo. O, teraz już większy ciężar. Dobrze, to mi się podoba, mordeczko. Teraz to już myślę, że takie czterdzieści kilo maybe. Może to już nawet stóweczka, bo to takie po dwadzieścia pięć na pewno są, yy, yy, te, nie, po pięćdziesiąt tam kilo plejty, tak, plus jeszcze ta maszyna, no wszystko na sto procent, panie, na sto procent. Zobaczcie na te giry. One wreszcie wyglądają jak należy. Bardzo mnie się to podoba. Zróbmy sobie oczywiście jeszcze cardio, standardowo, prawda? I nie można zapomnieć o brzuszku, moi drodzy. To, że zajmujemy się nogami, to nie znaczy, że w ogóle nie będziemy robić brzuszka, a w, a w życiu nie ma problemu. Oczywiście, że trzeba zrobić brzuszek, ale najpierw musimy sobie skoczyć jeszcze raz tutaj po nasze dodatkowe boosterki, które nam dodatkowo wbiją więcej i szybciej poziomu. Oczywiście, jak najbardziej. Zjedzmy healthy shake'a sobie pierdzielimy, bo czemu by nie, życie nam troszeczkę się podniesie i lecimy sobie w takim razie na workoucik, brzuszek i lecimy brzuszka na pełnej, normalnie szpinaj tego brzuchola. Dobrze o to chodziło i teraz obserwujemy, jak kostki na brzuchu zaczynają się uwypuklać, rysować, zwiększać i wzmacniać i w ogóle także pięknie o to chodziło, tak jest, tak masz robić, mordeczko, na pełnej albo wcale, kuźwa, na pełnej albo na pełnej, ma być grubo albo grubo, nie ma innej możliwości, rozumiesz, życie nam troszeczkę tutaj e, spada, więc będzie trzeba troszeczkę podbić e, ten poziom życia i troszeczkę się o to martwię, natomiast lecimy sobie tutaj, rozumiesz, na pełnej e, cardio. Dobrze, elegancko. Jak komuś się nudzi, prawda, to możecie policzyć, ile razy mówię na pełnej w tym odcinku. I jeszcze sobie zjedzmy oczywiście he, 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 mm, uu, uu, wow. Same niedobre rzeczy, naprawdę masakrycznie same niedobre rzeczy. Nie będziemy w takim razie tego brali, absolutnie nie mamy tutaj, kurde, out of stock, możemy tylko to sobie ogarnąć, ale to nie, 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 absolutnie nic z tych rzeczy. W takim razie robimy sobie na spokojnie, bez dodatkowych wspomagaczy, łydeczki, proszę bardzo, lecimy łydeczki, żeby zbudować mu potężne nogi, które będą, e, prawda, się pięknie tutaj rysowały, ale uda już wyglądają naprawdę, naprawdę imponująco. Nie to co u mnie, bo, bo, bo u mnie to jeszcze trochę trzeba tam pobudować, prawda, tych ud, ale to e, w swoim czasie oczywiście jak najbardziej na pełnej, kuźwa. A, ja robię więcej ćwiczeń niż tutaj są te dwa, tylko takie podane, to to jest za mało, panie, za mało, żeby zrobić dobre nogi, panie, to trzeba więcej ćwiczeń. Dobra, i weźmy sobie jeszcze tutaj upper legsy, zrobimy bez dodatkowych, prawda, wspomagaczy, proszę bardzo, wbijemy sobie może jakiś poziom, jak się uda. Także lećmy z brzuszkiem, proszę bardzo, tak jest, o to chodzi. Nogi prawie tam się nie mieszczą w tej maszynie, normalnie takie są rozbudowane.
Widzisz to? Czy mogę sobie zjeść coś zdrowego? Tofu i tomato juice. Dobrze, proszę bardzo, to będzie bardzo zdrowe. Nie ma problemu, oczywiście, jak najbardziej. I jeszcze raz tofu and tomato juice. To są dwa dania, rozumiesz, dzisiaj na pełnej. Nie ma co się oszczędzać. I teraz yy, w sumie taki szybki shopping, dosłownie brązagę sobie tylko narzucę, żeby był troszeczkę ciemniejszy. Elegancko. Narzucimy sobie inny haircut, jak najbardziej, inny yy, kolczykuniek yy, i okularki byśmy sobie w sumie, no te są najfajniejsze tak naprawdę, więc na razie bym ich nie zmieniał absolutnie. I lecimy sobie, yy, czy teraz da rady? Nie, również nie da rady, nie ma problemu, oczywiście lecimy z brzuszkiem na pełnej, zepniemy tego brzuchola tak bardzo, że będzie yy, wy, wywalony w kosmos po prostu, te kostki będą potrafiły zgniatać orzechy i w ogóle pierniczki twojej babci na przykład też będą mogły zgniatać, rozumiesz, taka sytuacja. Dobra, i lecimy z upper legsami. O, tu już więcej plejcików, moi drodzy, tu już nie ma, tu już nie ma to tamto, tu jest co najmniej sto pięćdziesiąt siedem przecinek dziewięć kilograma, nie wiem jak to policzyłem, ale to nie ma znaczenia, na pewno jest tego więcej, bo nasze uda y, wzmocniły się i to bardzo, bardzo mocno. Troszeczkę się zaczyna robić dysproporcja, ale nie przejmujemy się tym, nadrobimy to w następnym odcinku. Lecimy jeszcze z brzuszkiem i być może uda się dobić y, szósty, y, w zasadzie siódmy y, poziom. Uwaga, uwaga, czy da rady, czy da rady, czy będzie siódmy poziom i mamy siódmy poziom elegancko. Cóż tam było? Can't wash your back anymore. To ciekawe, że nie możesz umyć pleców, jak robimy nogi, ale to nie ma znaczenia. Dobra, lećmy sobie w takim razie jeszcze z cardio, e, prawda? Trzeba docisnąć go tam na pełnej, żeby te nogi się wyrysowały, żeby się wyżyłowały, żeby się napompowały. To jest dobra rozgrzewka do kolejnej serii, ale muszę najpierw sobie coś zjeść, bo troszeczkę mało energii mam. Chociaż w sumie z drugiej strony chyba zdążymy jeszcze zrobić dwie seryjki, prawda, na łydeczki, bez żadnego problemu. Oczywiście, jak najbardziej. To jest, patrzcie, co tu się dzieje na tych łydach normalnie. Przecież tu już na sztandze też już dobry ciężar jest, kurde, rozumiesz to? Lower leg left i teraz robimy sobie jeszcze prawą i lecimy z prawą łydeczką, proszę bardzo, na pełnej, tak jak najbardziej. I na pełnej e, e, znowu. Dobrze, będzie elegancko, o to chodziło, tak jest, nie ma to tamto, panie kolego. Czy ja teraz mogę sobie, kurczę, coś tutaj zjeść zdrowego? Myślę, że możemy sobie chicken i carbonated, carbon, carbonated water, normalnie, rozumiesz, życie nam troszeczkę wzrośnie. Trzeba, wiadomo, zdrowo się odżywiać, żeby tutaj nie było, że on będzie miał wielkie wory pod oczami i nie wiadomo o co tam chodzi, co nie? E, czy boosterki sobie jakieś tutaj ogarniemy? O mój Boże, jakie złe rzeczy tutaj są dostępne, ale na to na razie nie patrzymy. Natural protein oczywiście jak najbardziej, bez żadnego problemu. E, czy kreatin też sobie weźmiemy? Weźmiemy sobie kreatin, nie ma problemu żadnego. Troszeczkę nam tutaj życie spadnie i weźmiemy sobie jeszcze oczywiście nasze kochane, yy, yy, prawda, pi-, pilsionki, ale to, to nie, to nie zwracajcie uwagi. I oczywiście ładujemy, myślę, wszystko w upper legsy, jak najbardziej dawaj, żeby tutaj większy ciężar był, żeby te uda poza skalę wywaliły, żeby jedno udo miało większą rozpiętość niż kuźwa talia na przykład. To by było całkiem ciekawe. I wydaje mi się, że w sumie, no trochę już tak jakby mi to wychodzi, jakby nie patrzeć, ale mu spuchły te nogi normalnie. Patrzcie na te nogi, jakie spuchnięte. Dobrze, i zrobimy jeszcze jedną seryjkę, rozumiesz, normalnie na upper legsy. Jeszcze większy ciężar sobie dowalił, tam dodatkowe pięć kilo na jedną stronę, także tu już nie ma, nie ma to tamto, to jest ostateczna seria na uda. W tym momencie dodatkowo jeszcze nam tutaj rozrosną się pięknie, o to chodziło, tak to się robi. I teraz oczywiście jeszcze, żeby nie było, robimy sobie e, lower legsa, prawda, elegancko, dawaj tutaj te łydeczki, te łydeczki trochę za, za chude, ale spokojnie nadgonimy, wiadomo, że uda są nieco większe, więc będą się bardziej rozrastać, a łydeczka jest troszeczkę mniejsza, ale spokojnie, wszystko w swoim czasie, lecimy prawą łydeczkę i pyk na pełnej, tak jest, na spokojnie, teraz na spokojnie, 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 na pełnej i teraz na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie, na spokojnie, na pełnej! Dobrze, elegancko to chodziło. Oczywiście nie możemy zapomnieć o cardio, bo nasze nogi się rozrastają, ale potrzebują dodatkowych, yy, prawda, tutaj aktywności, pompowania się, żeby były mocniejsze, szybsze, silniejsze i w ogóle i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Okej, w takim razie weźmy sobie jeszcze tutaj coś zjedzmy typowo. Yy, steak, spag and juice oczywiście jak najbardziej. Spróbujemy sobie jeszcze tutaj e, chociaż natural protein i władujemy sobie wszystko w naszego tutaj brzuchola, prawda, bo brzuszek jeszcze trzeba dopakować na maksa, żeby, prawda, tutaj wszystko było jak należy. No mamy takie nogi, można by powiedzieć, troszeczkę kolarza, co nie, że góra to tak jest zbudowana, ale spokojnie, a dół to są wielkie, wielkie, przepotężne syry, giry, nogi, kapuśniaki, nie wiem, kuźwa, jak to nazwać, w każdym razie jest naprawdę y, kozacko. O to chodziło, jak najbardziej, tak jest. I oczywiście jeszcze y, łydeczka, prawda, jedna sobie zrobimy jak najbardziej elegancko. Proszę bardzo, Natural Challenge w dalszym ciągu idzie mi całkiem nie najgorzej, chociaż nie ukrywam, kusi mnie troszeczkę, żeby użyć y, tamtych dodatkowych, niezbyt y, pożądanych dla ciała. No wiecie, o co chodzi, no jakby, jakby maybe, maybe, maybe się uda użyć, ale może nie dzisiaj. Dzisiaj raczej jeszcze ciśniemy Natural Challenge ile się tylko da. Czy dobijemy poziomu ósmego? Raczej wydaje mi się, że już nie. Natomiast tak czy inaczej jesteśmy już naprawdę fajnie dopakowani, jeżeli chodzi o nasze syry. Także słuchajcie, wbiliśmy dzisiaj chyba trzy poziomy, o ile się nie mylę, ciężko powiedzieć, ale tak mi się wydaje, że chyba trzy poziomy wbiliśmy, tak dokładnie, wbiliśmy piąty, szósty i siódmy poziom, więc wydaje mi się, że na tyle dzisiaj starczy, jeżeli chodzi o Douchebag Workout Ultimate Duty Master Flex, normalnie rozumiesz. Jeżeli chcesz kolejne odcinki z tej gry, to oczywiście łapeczki w górę jak najbardziej, pięć tysięcy łapeczek, lecimy z kolejnym odcinkiem. Zobaczymy się następnym razem, gdzie będziemy dopakowywać, podejrzewam już na maksa też górę, bicepsy, Klatencję, rozumiesz, i wszystko będzie tak jak należy. Także dziękuję serdecznie za oglądanie, trzymajcie się, do następnego i pa pa!